Ja chcę zrobić zabieg.
Tak.
Jakie pani ma zabiegi? Na celulit i na jędrność skóry, bo ja wyjeżdżam za tydzień, za dwa tygodnie na wakacje i chcę dobrze wyglądać.
Mission impossible, <laughs> tak, tak to powiem.
Czy też się z tym spotykasz? I kiedy ja mówię, wiesz, pacjentom, czy gdzieś tam na Instagramie mówimy o tym, że jest jesień, że jest zima i że te zabiegi...
I to jest właśnie dobry czas, tak, albo początek, przynajmniej wiosna, jakaś luty, marzec, kwiecień.
Tak, tak.
Już wtedy pracujemy na to, jak będziemy wyglądać, jak nasze ciało będzie się prezentować na plaży.
No bo trzeba te zabiegi powtarzać.
Także nie tydzień, nie dwa, bo jednak ta skóra, sama wiesz, potrzebuje popracować i ten proces przebudowy skóry i poprawy jakości skóry i tego wytwarzania tych, tego kolagenu, zagęszczania skóry trwa i to po każdym zabiegu tłumaczę pacjentom sześć osiem tygodni, tak? Ta skóra się przebudowuje i fajnie, jak wtedy robimy zabiegi na zakładkę, na przykład co dwa tygodnie, to wtedy ten efekt jest jeszcze potęgowany, ale jednak potrzebujemy co najmniej dwa miesiące, żeby osiągnąć fajne efekty.
Czyli ci pacjenci chcą...
I zabiegi łączone, które ja od dawna stosuję, uważam, że zabiegi łączone są absolutnie i terapie łączone są najlepsze, jeżeli chodzi o efekty.
Tak, niezbędne.
Ja
Że nie ma takiego jednego złotego środka, który wybierzesz, bo masz, nie wiem, kilka sprzętów czy kilka zabiegów. Jeden, który będzie...
nie, ale na zmianę, bo na przykład nigdy nie robię lasera bez poprzedzenia lasera mezoterapią, mezoterapią i uzupełnieniem pewnych właśnie niedoborów, tak?
Tak. Ja robię to samo.
No bo to jest tak, jakbyśmy murowali mur, a nie mielibyśmy dobrej zaprawy, tak? No ten mur nie będzie stał, bo tak naprawdę nie ma składników potrzebnych do tego, żeby ten mur był mocny.
Czyli powiedzmy, czyli powiedzmy pacjentom, że właśnie teraz jest najlepszy czas na to, czyli jesień, zima, żeby przygotowywać skórę do lata, bo potrzebujemy na to kilku zabiegów, czy kilkudziesięciu w niektórych przypadkach, w zależności od pacjenta, żeby osiągnąć ładny efekt.
Tak. A przynajmniej to są właśnie takie dwa trzy miesiące, bo to też nie może być za często.